Rozstanie nie musi być dramatem. Nie musi wiązać się z krzykiem, płaczem, trzaskaniem drzwiami. Może być spokojne, dojrzałe, pełne szacunku. Nawet jeśli boli, nawet jeśli nie tego chcesz. Dziś pokażę Ci, jak rozstać się z klasą i wyjść z tej sytuacji ze spokojem, a nie z traumą. Cześć, nazywam się Jakub Borkowski. Jestem trenerem relacji damsko-męskich i randkowania. Pomagam kobietom znaleźć szczęście i je utrzymać. W tym filmie nauczę Cię, jak rozstać się tak, żeby ból był jak najmniejszy i żeby zachować szacunek do siebie i do byłego partnera. Zacznijmy od tego, kiedy dochodzisz do wniosku, że to koniec. Często wiemy o tym dużo wcześniej, niż jesteśmy w stanie przyznać sami przed sobą. Czujesz, że coś jest nie tak, że już nie jesteście szczęśliwi, że więcej was dzieli, niż łączy. Ale zwlekasz, bo może coś się jednak zmieni, bo szkoda tego, co było, bo boisz się samotności. I tutaj pierwszy ważny punkt. Im dłużej zwlekasz z decyzją, tym trudniejsze będzie rozstanie. Bo narastają frustracje, pretensje, niewypowiedziane żale. I kiedy w końcu coś w was pęka, to eksploduje jak wulkan. Jeśli wiesz, że to koniec, jeśli próbowałaś już wszystkiego i nic nie działa, to nie przekładaj rozstania w czasie. To nie jest miłość, to przyzwyczajenie. Przygotuj się mentalnie. Zanim porozmawiasz z partnerem, porozmawiaj ze sobą. Co chcesz mu powiedzieć? Dlaczego się z nim rozstajesz? Czego potrzebujesz teraz od życia? Zapisz to. Nie po to, żeby czytać z kartki, ale żeby uporządkować myśli. Żeby w emocjach nie powiedzieć czegoś, czego będziesz żałować. Przemyśl praktyczne sprawy. Gdzie będziesz mieszkać? Co ze wspólnymi rzeczami? Co z finansami? Im więcej zaplanujesz, tym mniej chaosu będziesz musiała uporządkować później. Nadchodzi najtrudniejszy moment. Rozmowa. Wybierz odpowiedni czas i miejsce. Nie w trakcie kłótni, nie po alkoholu, nie w miejscu publicznym, gdzie nie możecie swobodnie rozmawiać. Najlepiej w domu, w weekend, kiedy macie czas. Kiedy nikt się nie spieszy. Kiedy możecie spokojnie przegadać wasze rozstanie. Zacznij od siebie, nie od oskarżeń. Nie, ty zawsze, czy, ty nigdy. Ale, ja czuję, ja potrzebuję, według mnie to nie działa. To nie znaczy, że bierzesz całą winę na siebie. To znaczy, że mówisz o swoich uczuciach, ale nie atakujesz faceta. Powiedz jasno, że to koniec. Bez dawania nadziei, bez, może kiedyś, bez, zobaczymy. To okrutne dawać fałszywą nadzieję. Jeśli to twoja decyzja, weź za nią odpowiedzialność. Nie mów, zmuszasz mnie do tego, czy nie dajesz mi wyboru. To twój wybór. Bierz za niego odpowiedzialność. Teraz uwaga. To, jak mężczyzna zareaguje, może cię zaskoczyć.
Może płakać, może krzyczeć, może błagać, może grozić, może udawać, że mu nie zależy. Każda reakcja jest normalna. To szok, ból, strach. Daj mu przestrzeń na emocje. Ale trzymaj się swojej decyzji. Nie wdawaj się w długie dyskusje o tym, co było źle. To nie czas na analizę związku. To czas na jego zakończenie. Jeśli facet zaczyna negocjować, obiecywać zmianę, proponować terapię, to bądź stanowcza. Jeśli zdecydowałaś, że to koniec, to jest to koniec. Ale bądź też empatyczna. Rozstanie boli go tak samo jak ciebie. Może nawet bardziej, bo to on jest zaskoczony. Nie mów rzeczy, których nie będziesz mogła cofnąć. Nigdy cię nie kochałam, zmarnowałam z tobą całe lata, jesteś najgorszym, co mnie spotkało. To niepotrzebne okrucieństwo. Możesz zakończyć związek bez niszczenia człowieka. Kolejny etap to ustalenie praktycznych spraw. Mieszkanie. Kto się wyprowadza i kiedy? Jeśli mężczyzna, to daj mu czas na wyprowadzkę. Tydzień, dwa. Nie każ mu pakować się z dnia na dzień. Jeśli to ty się wyprowadzasz, to dobrze to zaplanuj. Spakuj rzeczy. Zorganizuj transport. Poproś przyjaciół o pomoc. Rzeczy wspólne. Co jest twoje, co jego, a co wspólne. Nie kłóćcie się o drobiazgi. To tylko przedmioty. Spokój jest cenniejszy. Finanse. Wspólne konto, rachunki, kredyty. Ustalcie, jak je rozdzielić. Może warto spisać to na papierze? Zwierzęta. To trudne, bo to nie przedmioty. Ale musicie zdecydować, kto lepiej się nimi zaopiekuje? Kto da im lepsze warunki do życia? A co ze wspólnymi znajomymi? To zawsze jest niezręczne. Ludzie czują, że muszą wybrać którąś stronę. Nie zmuszaj ich do tego. Powiedz im, że się rozstajecie. Bez wchodzenia w szczegóły, bez obwiniania. Zdecydowaliśmy się rozstać. To nasza wspólna decyzja. Nie oczekuj, że wszyscy będą po twojej stronie. Niektórzy wybiorą jego. To boli, ale mają do tego prawo. Unikaj plotkowania. Nie opowiadaj wszystkim, jaki był okropny. Taka postawa do ciebie wróci. I sprawi, że w oczach wielu to ty będziesz wyglądać źle. Teraz najtrudniejsza część. Okres przejściowy. Jeśli musicie mieszkać razem jeszcze przez jakiś czas, to ustalcie zasady. Osobne sypialnie, osobne posiłki, minimalna komunikacja. To nie czas na próby naprawy. Nie czas na ostatni raz. To tylko komplikuje sprawę i przedłuża ból. Nie prowokuj, nie zostawiaj swoich rzeczy w jego przestrzeni. Nie przyprowadzaj nowych partnerów. Szanuj to, że ten czas jest trudny dla was obojga. Jeśli są dzieci, to uznaj je za priorytet. Nie kłóćcie się przy nich. Nie każcie im wybierać. Nie mówcie źle o sobie nawzajem. Dzieci nie są winne waszego rozstania. Nie mogą być bronią ani tarczą. Muszą czuć, że oboje je kochacie. Czas na cyfrowe rozstanie. Zmień status na Facebooku, ale nie od razu. Daj sobie tydzień, dwa. Niech najpierw dowiedzą się bliscy. Usuń wspólne zdjęcia, ale nie wszystkie od razu. To wygląda desperacko. Zrób to stopniowo albo ukryj je.
Nie publikuj smutnych cytatów. Nie pisz postów o tym, jak cierpisz. To twoja prywatność. Nie wystawiaj jej na pokaz. Zablokuj go, jeśli musisz. Jeśli nie możesz się powstrzymać od sprawdzania, co u niego słychać. Jeśli każde jego zdjęcie cię rani. Ale jeśli możesz, zachowaj neutralność. Nie blokuj go z zemsty. Nie usuwaj ze znajomych pod wpływem złości. To dziecinne. Jak zadbać o siebie w tym czasie? Płacz, jeśli musisz. To nie słabość. To uwolnienie emocji. Lepiej wypłakać uczucia, niż je tłumić. Rozmawiaj z przyjaciółmi, ale wybierz tych, którzy cię wspierają, a nie podsycają konflikt. Ruszaj się. Spacer, bieganie, joga. Cokolwiek. Ruch pomaga pozbyć się negatywnych emocji. Śpij, jedz. To podstawowe rzeczy, ale w kryzysie o nich zapominamy. Dbaj o ciało. To pomoże twojej psychice. Nie podejmuj poważnych, życiowych decyzji. Nie zmieniaj pracy, nie przeprowadzaj się do innego miasta. A na pewno nie teraz. Daj sobie czas. Co, jeśli on nie akceptuje rozstania? Niektórzy nie potrafią zaakceptować, że to koniec. Wydzwaniają, piszą, przychodzą. Bądź stanowcza. Jeden raz powiedz jasno, że to koniec i nie będziesz o tym rozmawiać. Potem nie odpowiadaj. Jeśli on nie respektuje twoich granic, to tylko potwierdza, że dobrze zrobiłaś, kiedy zdecydowałaś się na rozstanie. Ktoś, kto cię szanuje, uszanuje twoją decyzję. W skrajnych przypadkach, gdy czujesz się zagrożona, szukaj pomocy. Policja, prawnik, organizacje pomocowe. Twoje bezpieczeństwo jest najważniejsze. Nie bój się prosić o pomoc. Najważniejsza lekcja. Rozstanie bez dramatu nie znaczy bez bólu. Ból będzie. To normalne. To znaczy, że mężczyzna, z którym się rozstałaś, coś dla ciebie znaczył. Ale możesz przejść przez rozstanie z godnością. Możesz zakończyć związek tak, żeby nie żałować swoich słów i czynów. Możesz rozstać się z szacunkiem. Do niego, ale przede wszystkim do siebie. Bo sposób, w jaki kończysz związek, mówi o tobie więcej niż sposób, w jaki go zaczynałaś. Jeśli zachowasz spokój, jeśli będziesz prawdomówna, ale nie okrutna, jeśli weźmiesz odpowiedzialność za to, jak potoczyły się sprawy, a jednocześnie nie weźmiesz na siebie całej winy, wyjdziesz z tego silniejsza. I pewnego dnia, gdy emocje opadną, będziesz mogła spojrzeć wstecz bez wstydu. Bez, gdybym tylko, bez żalu, bo rozstałaś się najlepiej, jak potrafiłaś. Z szacunkiem, spokojem i godnością. To nie jest łatwe, to wymaga siły, ale tę siłę masz, nawet jeśli teraz w to nie wierzysz. Pamiętaj, każde zakończenie jest też początkiem. Zamykasz jeden rozdział, żeby otworzyć następny. I ten następny może być piękniejszy. Jeśli wyjdziesz z tego rozstania spokojna, ale nie złamana. Jeśli zachowasz wiarę w miłość, a nie cynizm w podejściu do związków.
Rozstanie to nie porażka. To uznanie, że ta droga się skończyła. Że czas iść dalej. I możesz iść z podniesioną głową. Bo miałaś odwagę zakończyć to, co nie działało. Bo wybrałaś prawdę nad wygodę. Bo wybrałaś siebie. Jeśli ten film ci pomógł, zostaw kciuk w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o budowaniu zdrowych relacji. Do zobaczenia w następnym filmie.